Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku paczek, od których rosną włosy, czyli w skrócie... Mam nadzieję, że to powiedzieliście właśnie na głos, chyba że na przykład wasze dziecko śpi obok, to jesteście wtedy usprawiedliwieni. Ale tak czy inaczej, nie wiem, czy mi uwierzycie, jeśli powiem po raz kolejny, że jest to specjalny odcinek Pokurw. O, powiedziałem to sam, no okej. Ostatnio często mówię, że odcinki Pokurw są bardzo specjalne, ponieważ ostatnio mieliśmy wiadomość głosową od Leszka i tak dalej, i tak dalej, a teraz mamy paczkę, która jest paczką na pewno w jakiejś części prezentem, ale w jakiejś części na pewno zgłoszeniem na konkurs. I to jest też dobry powód, żeby wam przypomnieć, że konkurs na moim kanale z okazji 30 tysięcy subów dalej trwa, także zapraszam do tego, żebyście brali udział. Zgłoszeń jest już dużo, aczkolwiek uważam, że macie naprawdę dużą szansę na wygraną, jeśli się postaracie, więc w prawym górnym rogu ekranu teraz wam wyświetla się odnośnik do tego filmu, w którym tłumaczę zasady konkursu, ale generalnie czas jest do 10. No i można się domyśleć, że ta paczka jest na konkurs, ponieważ jest tutaj napisane. <laughs> Nie trzeba się nawet domyślać. Jest tutaj po prostu napisane konkurs, otwórz przed 10. I jest ona dosyć ciężka, ale to ze względu na to, że jest tutaj też napisane uwaga szkło. Nie powiedziałem jeszcze, od kogo jest to paczka i jeśli oglądacie moje filmy skrupulatnie i nie omijacie żadnych filmów, a tym bardziej filmów z serii Pokurw, to wiecie, że jest to paczka od Doroty. Czyli od osoby, która wysłała mi jakiś czas temu chociażby to, czyli ten pokal, chociażby Dragon Ballowe piwka, które już są wypite dawno, także nie mogę ich wam pokazać. Ale mamy tutaj nawet napis Hopito. Jest to druga paczka od Doroty, którą dostałem. Dorota, bardzo Ci dziękuję i muszę przyznać, że za każdym razem te paczki mnie zaskakują, bo ostatnio dostałem tę paczkę bez żadnej informacji. Informację o wysyłce dostała od mojego brata i tym razem było tak samo. Po prostu dowiaduję się nagle z aplikacji InPost, że idzie do mnie paczka. Jakby, <laughs> okej, jestem już przyzwyczajony. <laughs> Tak czy siak, ta paczka jest dosyć ciężka. No i oczywiście można usprawiedliwić to tym, że w środku jest szkło. Ja tego szkła nie widzę, ale ostrzeżenie mówi jasno. Ale jeśli jesteście fanami tej serii, to mam dla was dobrą informację, ponieważ zapowiada się, że ten odcinek będzie trochę dłuższy. Mam wrażenie, że to nie będzie ani jedna, ani dwie rzeczy, ani może nawet trzy rzeczy. Muszę odpalić wentylator, bo już się pocę. Dobra, jedno skrzydełko puściło. Jak kobieta zapakuje, to nie ma chuja, żeby to odpakować. O Boże! Jezus Maria, ile... Co to jest? Co to jest? Pierwsze, co zobaczyłem, to jest pierdyliard kapsli. Co to ma być? Czy ja dostałem 20 tysięcy kapsli od piwa? Czy to jest ta praca konkursowa? <laughs> Zobacz, ile wypiłem browarów! Oczywiście, że jestem twoją fanką! A, okej. O, nie jest ich tak dużo. To jest DLC. Rozumiem, że to nie jest główna część tego... <laughs> Że to nie jest główna część tej paczki. To jest po prostu DLC. Ale Samara, ja pierdzielę, ty. Snoop Dogg w takich trzyma jazz. Naprawdę to jest duża paczka, powiem wam. Wiecie co? Zrobimy inaczej. Postawię to na krzesło i tak będę rozpakowywał. Tu mamy tu DLC, czyli 20 tysięcy kapsli. I tutaj mamy <laughs> paczkę, która się nazywa Masz, bo nie mogę patrzeć, jak się męczysz.
Kurwa, jakiś krem na porost włosów, czy co? Co to ma być? Czy to jest krem na porost włosów? Nie, no chyba nie. Ja się nie męczę z moimi zakolami. Z czym ja się męczę? Tak w życiu codziennym? Nie mam pojęcia, o co może chodzić, ale otwieram. Czy to będzie jakiś otwieracz? Przecież ja się nie męczę. Ja potrafię otworzyć piwo wszystkim. No, może nie zębami, bo mi szkoda zębów, ani nie okiem, bo mi szkoda oka. Wow! To jest jakiś nożyk? Czy dostałem w kartonie nożyk do otwierania kartonów? Rozumiem, będę miał na przyszłe paczki, ale to póki co ta paczka chyba była jedną z najbardziej zapakowanych, także... Czy ja dostałem naprawdę nożyk? Bo trudno mi zobaczyć pod tymi warstwami. Tak, dostałem nożyk do kartonu. A w sumie nie mam takiego, no w sumie racja, no nie mam takiego. Czy mam? Nie, chyba nie mam. Wow, bez kitu! To jest naprawdę praktyczny prezent, dziękuję. Szkoda, że już nie mogę z niego teraz skorzystać, no ale cóż, na pewno będę z niego korzystał, dziękuję bardzo. Kody nuklearne zaszyfrowane, volume 2. Ja pierniczę, co to jest za paczka? Mam wrażenie, jakbym dostał paczkę dla całej rodziny wielodzietnej. I każdy miał dostać jeden prezencik, a ja to wszystko dostałem sam. No ale okej, kolejna Samara, jak u Snoop Dogga. W środku mamy jakąś kartkę. W środku jest jeszcze jedna Samara, a w środku tej Samary jest jeszcze jedna Samara. <laughs> Dla Radosława Psittacula Aleksandri. Czy to są pióra jakiegoś egzotycznego ptaka? Nie wierzę. To ja tego nie otwieram. Jeśli to jest dla Radosława, to ja tego nie otwieram i jak Radosław będzie, to wtedy mu to przekażę. Niesamowite. <laughs> Radosław dostał pióra ptaka. O! <laughs> Zobaczcie, w kopercie jest jakiś list, tak? Mam to przeczytać? Dostałem pieniądze! Dostałem pieniądze, ludzie, patrzcie! 100 pieniędzy! 100 pieniędzy! Bank pieniężny! Kurde, ciekawe, ile teraz to jest warte przy takiej inflacji. Dzięki, pierwszy raz wysłał mi ktoś pieniądze. O jejuniu. O! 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 Umiem czytać, co jest wyjątkowe dla fana Dragon Balla, ale żeby od razu książkę mi wysyłać? No dobrze, ładne pismo w ogóle. Niech będzie pochmielony. Siemanko Adacho, witaj w kolejnej odsłonie paczki Kamikaze. Na wstępie tego listu pragnę zaznaczyć, że zawartość paczki w żaden sposób nie jest łapówką w konkursie. Aha, że niby to. <laughs> To praca na konkurs jest dodatkiem do paczki. W sumie to zaległej paczki, ale od początku. 1. Konkurs. A, to one są ponumerowane? Czy ja najpierw mam to przeczytać? Bo gdzieś tutaj było napisane, ale nie wiem, czy dobrze zauważyłem. O, to jest ciężkie. Tutaj chyba są browarki, to odkładam to póki co. Dziękuję. Przyda się na test gąbek. To wygląda, jakby tutaj też była jakaś butla, ale póki co tego nie otwieram. O, czułem w ręce, jak mi się płyn przelewa. To jest na pewno jakaś butla. A to co takiego? To chyba nie jest dla ludzi. To jest dla kotka? Kalmary pikantne, paski suszone. Nie. Nie, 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 to nie jest dla kotka. Kalmary wędzone, suszone.
Może najpierw przeczytam listę, dobra? O, tutaj się zapowiada jakaś ramka. Praca na konkurs. Sam zdecyduj, czy otwierać teraz, czy 10. Oczywiście, że teraz. Jest jeszcze jakiś tajemniczy karton. No dobra, ty. Nie jest ponumerowane, to najpierw czytam liścik. Uwaga. 1. Konkurs. Rozważam scenariusz, w którym nie otwierasz teraz pracy na tym odcinku, tylko trzymasz ją aż do rozstrzygnięcia konkursu. Jeżeli tak, przejdź od razu do punktu 2. Nie, no teraz otworzyłem. Jeśli natomiast otworzyłeś teraz. Okej, czyli otworzyłem, jeszcze nie otworzyłem, to teraz otwieram. Nie będę otwierał jej późno, bo lepiej wcześniej niż później. Co masz zrobić jutro, zrób dziś. Co masz zrobić dziś, zrób dziś. Nie odkłada się obowiązków na później, a otwarcie pracy na konkurs jest moim obowiązkiem. Praca na konkurs. Ja tutaj widzę, że to będzie jakaś ramka. Jeśli ktoś z was pomyśli, nie no, jak takie prace wysyłają, to ja już nie mam szans. Hej, nie zapominajcie, że wygrać w konkursie może nieskończona liczba osób. Także jeśli wyślecie zajebistą pracę i będzie to kolejna zajebista praca oprócz na przykład innych 10 zajebistych prac, to nadal macie dużą szansę na to, że dostaniecie chociażby wyróżnienie. Także jeśli myślicie, że się nie dostaniecie, jak Rudy, nie, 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 nie ma takiej opcji. W tym konkursie jest doceniane quality, czyli jakość, ok? Dobra, widzę, że to jest jakaś ramka. Haha, jeszcze nie widzę, co jest po drugiej stronie, ale obawiam się, że to będzie mocne. Obawiam się, że to będzie mocne. Dobra, uwaga. O! <laughs> O, to jeszcze tu nic nie ma. Cenzo kartka, wysuń ją i zdecyduj, czy pokazać pracę do kamery. Ready? Ready. Ready. Uwaga! Tara! O! <laughs> Nie! Nie! Dostałem Broliego z dupą! Dobrze, że przynajmniej nie jest mną. <laughs> Nie mogę takich rzeczy pokazywać na YouTubie. <laughs> Kurwa, dostałem Broliego z dupą. Zobaczcie. Zobaczcie na niego. Czy mogę wam go przez chwilę pokazać? <laughs> Ja mam to kurwa postawić na półce teraz. Ktoś przyjdzie do mnie w gości, zobaczy, że to stoi na półce. Jednak muszę wracać, wiesz? Jednak chyba nie nakarmiłem dziecka w domu, muszę wracać. Z ręką na sercu wam mówię, że ten mem mi się podobał i sam googlowałem zdjęcia Broliego, bo po prostu mi się podobały, bo mnie bawiły, ale szkoda, że nie ma wersji od przodu. Broly z dupą, no i jaka ładna ramka w ogóle jeszcze. To jest praca na konkurs, rozumiem, tak? To jest ta praca na konkurs, Broly z dupą. Why? Why? Dobra, tu jest numer 2. Podejrzewam, że tutaj jest jakaś wiadomość, może jakieś wyjaśnienie. <laughs> Przydałoby się jakieś wyjaśnienie. To jest druga część pracy na konkurs? Pracą na konkurs był ten Broly, czy tutaj jest druga część tej pracy? Czy to jest wyjaśnienie? Zaraz zobaczymy. Czuję pod palcem, że jest tutaj jakiś zalaminowany papier. Ja pierniczę, no teraz to ja po prostu oczekuję wyjaśnień.
O! O! O kurwa. O kurwa. To wszystko moja wina. To wszystko moja wina. To co trzeba zrobić, aby 10 na 10 otrzymać? Broliego z gołą dupą namalować. Jeszcze Raxos się załapał. To wszystko było zapisane w gwiazdach, kurwa. Sam na siebie sprowadziłem tę katastrofę. Nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Stworzyłem potwora! To nie jest tak, że zabrałem ci honor, ale tak czy siak go zwracam. No dobrze. Czytamy dalej list. Może tutaj będą jakieś <laughs> wyjaśnienia, chociaż ja już wszystko rozumiem. Jeśli natomiast otworzyłeś teraz, no to gratuluję. Właśnie stałeś się posiadaczem tej iście wyjątkowej pracy, która lepiej, żeby nie wygrała, ponieważ zawiśnie na ścianie w ramach życzenia. <laughs> Ale aż chrumknąłem, kurwa. O, w tym pustym miejscu pod kartkami. Tam nie ma pustego miejsca. Tutaj krzesło teraz stoi. Tam już nie ma miejsca. To <laughs> nie może być życzenie. To życzenie jest poza moją mocą. Nie no, żartuję oczywiście. Moje życzenie jest bardzo ważne, więc z niecierpliwością czekam na wyniki konkursu. Mam nadzieję, że ten wspaniały osobnik Ci się spodoba, aczkolwiek nie obraża się, jeśli zdecydujesz go schować w głąb szuflady. Pozdrowienia dla Raxosa, nieświadomego pomysłodawcy rysunku. No, to teraz poproszę moje 10 na 10. To jest 10 na 10. No cap, nie wymigasz się, XD. Liczę na to, że taki szczegół jak komentarz pod filmem zalicza się do konkursu. Odnośnie twojego community dodam jeszcze mały, lecz istotny szczegół w punkcie piątym. No dobra, punkt drugi, czyli piwka. Podejrzewam, że to jest właśnie ten karton, a w zasadzie jestem pewien, że to jest ten karton. Ja powiem tak, nie jestem wybredny, piwko ważne, żeby miało w sobie prąd i było smaczne i tanie. Także ta ostatnia rzecz jest załatwiona, bo dostałem to za darmo. Prąd na pewno będzie, ale jeśli miałbym mieć jakieś życzenie, mógłbym w sensie, to chciałbym, żeby tutaj było jakieś piwko Dragon Ballowe, takie jak ostatnio. Albo jakieś takie jedno z tych ostatnich, bo tamte były bardzo smaczne, chociaż teraz jest szkło, a wtedy były puszki, także możliwe, że teraz będę miał inne. Nie ma sprawy, tak czy siak. Na pewno jestem pewien, że te wszystkie piwka będą dobre. O nie, są puszki! Czyli szkło jest chyba w tym, co mi zaszumiło w ręce. Są puszeczki! Ajajaj, karamba! Jest i kolejne piwko. No dobra, zobaczmy po kolei, co tutaj, że tak powiem, z czym to się je? No tak naprawdę z niczym chyba, nie? Ze smakiem. O. Into the Wild. Wow. Alkohol 9,7. To mój rocznik. Zobaczcie, co to jest za browarek. Goryczka 5 na 5. Alkohol 9,7. Kurwa, wzruszyłem się. Głęboki, mocno goryczkowy oraz leśny, imperialny West Coast IPA. West Side, Tupac. Z dodatkiem gałązek świerku i sosny. A potem będę wyciągał, kurwa, z gardła, bo będą mnie kłuć igły. I amerykańskich odmian chmielu. Ja pierniczę, no to już wiem, co będę robił na streamie. Dzięki, bo ja ostatnio nie kupuję piwek.
<laughs> To teraz nie muszę w ogóle kupować. Będę już miał do picia za darmo. 9,7? No to jest chyba na live'a z beta testów The Breakers. O, to wygląda ślicznie. Funky Fluid to jest ten browar, z którego dostałem ten pokal. Zobaczcie, to się prezentuje w ten sposób. Zaraz czytam. Mango, kardamon, sól i limonka. Słodko-kwaśne piwo inspirowane intensywnymi lodami, które zachwyciły nas we Włoszech. Doładowane po sufit mango i sokiem z limonki. Haha, alkohol 8%? Jezu, to dla dzieci czy nie jednak? Oj, to jest ważne do sierpnia 27, także trzeba wypić. Goryczka 1 na 5, ale alkohol... Ja pierniczę. Zalecana temperatura spożycia 8-10. Szkło, glas. Ale oni wymyślają te smaki. I tu jeszcze normalnie jest wafelek. O, a to też jest jakieś inne, ale jest browar Hopito, czyli ten browar, który jest tutaj na głównym kartonie. Pink Party, czyli różowa impreza. Browar rzemieślniczy Hopito. Pink Party. Pink guava i mango i white chocolate sour. Płatki owsiane, pire z różowej gujawy, pire z mango, biała czekolada. Ja pierniczę. 7-8%. Nie, no to 7-8% te wszystkie piwa są takie mocne. To ja jedno wypiję na streamie i już dziękuję bardzo. Idę spać. Bardzo podobają mi się te matowe etykiety. Białą czekoladą. Co tu się dzieje? Ależ oni wymyślają te piwka. Ciekawe, jakie w ogóle mają ten kolory te piwka, bo ostatnio to miały takie wymyślne. Jejku, dziękuję. Ja to dosłownie dzięki tym browarkom w ogóle poszerzam swoje horyzonty, bo ja tylko perła eksport, czasem perła chmielowa, a czasem coś z promocji, jakiś namysłów. O, kolejny Hopito, kolejny z lodami, pire z czarnej porzeczki, pire z wiśni, aromat spożywczy cheesecake. A, widzę błąd ortograficzny, znaczy błąd, literówkę nieortograficzny. Jest tutaj napisane cheesecake w składzie przez jedno E. W zasadzie bez E. Cheese, a nie cheese. A tutaj jest cheese, tak jak cheese się pisze. 6,9%. Schodzimy w dół, aczkolwiek nadal są to wartości niebanalne. Podoba mi się ta puszka taka czarno-czerwona. Kolejnym browarkiem do kolekcji. O, fajnie one są opakowane, nie muszę ich w ogóle rozpakowywać. Zobaczcie, znowu lody, znowu z Hopito lody. Teraz czarno-żółte, jak dosłownie barwy Roberta Kubicy, jak jeszcze jeździł w Renault swego czasu. 6,9. Też procenta. Pire z banana, pire z lemonki, pire z ananasa, płatki kokosowe. Normalnie nie wierzę, że to jest piwo. To jak patrzę na skład, jak na smaki, to wygląda tak jak jakiś skład jak jakiegoś sorbetu. Naprawdę jestem ciekaw kolorów tego i smaku tym bardziej. O kurde. To jest jakiś granat, bo to jest zabezpieczone dodatkowymi taśmami. Kurde, on tutaj jest w jakimś bandażu normalnie. Obandażowane. Co to takiego? Co to takiego? A, jejku, już myślałem, że tutaj jest jakieś inne piwko, a to jest... Ale szklanka. Bo jest szklanka, prawda? Już ja wiem, że ta nomenklatura browarnicza to nie jest moja najmocniejsza strona, aczkolwiek no widzę, że jest szklanka. Kufel ma ucho. Wow, wow, wow. Ty, dobrze, akurat mi się ręczniki kończą. <laughs> Akurat mi się ręczniki kończą, zajebiście, to się przyda.
Kamehame! Kamehame tu jest napisane, zobaczcie! Oj, będziecie widzieć, jak zrobię tak? Może inaczej zrobię. Haha, to jest z tego browarka, co wtedy miał Dragon Ballowy motyw. Dear Bear. A, już pamiętam, to jest z tego browarka. Wow, podoba mi się kształt tej szklanki. Nieźle, kamehame. <laughs> Dziękuję, ależ piękna, oczywiście będzie używana. Teraz jest dodatkowy powód, dla którego mógłbym sobie kupić tutaj jakiś regał za moimi plecami, na przykład oszklony, żeby to wszystko ładnie się prezentowało. Także tak, dobrze, przeczytam teraz drugi punkt tego listu. Piwka. Wspomniałeś, że chciałeś dokształcić się w temacie piwek, więc ta książka powinna być do... <laughs> Wróć, wróć, tego nie było. A i możemy to nagrać jeszcze raz? Możemy jeszcze raz to nagrać? Jakby coś, to ja nie wiem, co to jest. Książka! Jejku, ostatnio przeczytałem książkę pod tytułem Grube Wióry. A teraz będę chyba czytał książkę pod tytułem... No tak. Kurwa, no przecież to się nie rozleje! Przecież to się nie rozleje, ani nie rozbije! Po co tyle tej folii? Kurwa, normalnie tracę włosy. To są paczki, od których... Nie, inaczej. Opakowania paczek, od których tracę włosy. Aż się spociłem. Kurwa. Wybierz sobie piwo. Po tym filmie na pewno. Jurek Gibadło. O, patrzcie. Przewodnik po stylach piwnych. Jest to naprawdę fajny elementarz. Dzieci powinny takie mieć w szkole. Nie, żartuję. <laughs> Podręcznik szkolny. A ma obrazki? A są jakieś takie strony, gdzie można, jak w takich Avonach, można, wiecie, potrzeć, powąchać, to można tutaj... Dobra, dobra. <laughs> Taką pozycję mieć na półce, no to już chyba z automatu jestem znawcą. Zerknę sobie na pewno, oczywiście, bardzo dziękuję. I wracam do listu. Więc ta książka powinna być dobrym prezentem. Sensoryki piw nie będę opisywać, to i tak będzie długi list. Teraz już proszę samemu postarać się ocenić, co czujesz, bez mojej sugestii. Ostrzegam tylko, że Nepomucen Into the Wild to świerkowo-żywiczna siekiera, więc przygotuj się na srogi leśny wpierdol przy prawie 10%. Komes natomiast jest piwem wymrażanym, które premierę miało 17 lutego bieżącego roku. Proces wymrażania jest dosyć czasochłonny. Żeby powstała taka jedna butelka, potrzeba zużyć mniej więcej litr Risa, tutaj jest gwiazdka, Russian Imperial Stout, z którego wymrażona jest woda zbierana w postaci lodu. Pozostaje sama esencja, która ląduje w beczce dębowej po bourbonie na około 6 miesięcy. Wzięłam go z myślą o twoim ostatnim tekście. Tak o 9 za mało. Nie wszystko należy... Ej, chwilę. My teraz rozmawiamy o czymś innym. My teraz rozmawiamy o tym. A, jest Komes, jest, faktycznie. Ty, to ja czytałem o piwku, którego nawet nie otworzyłem, bo tak nie kojarzyłem, że tam nie ma Komesa właśnie. Zobaczcie, takie opakowanie dla takiego bączka. Wow, ależ ładna butelka, ładna etykietka, fajnie się na niebiesko mieni. Zobaczcie, jaki to jest bączek. To nie jest takie duże. Wymrażany Russian Imperial Stout Bourbon Barrel Aged. Edycja limitowana! 9790 butelek. O, data ważności do 26.
Alkohol 18%. Jasna, kurwa, i 100 milicjantów. Ależ tutaj jest granat po prostu, odłamkowy. Have fun! Ciekawostką jest fakt, że piwo u mnie rozeszło się w 5 dni i były na nie zapisy. Jest to trzecia edycja tego piwa. Proszę się podzielić z bratem. <laughs> Na jak? Dwie puszki Hopito Ice Cream również miały premierę w lutym. Żółta 18 lutego, a czerwona 22. Jeśli się nie zbiło, to do piwnego zestawu dołączam również szkło IPA Glass z piękną nazwą piwa z Dirbera. Jeśli się nie rozbiło, kurwa. Zrzuciłbym tę paczkę z 5. piętra i by się nie zbiła. Prędzej płyta chodnikowa by pękła. No ale dobrze, trzeba dbać, prawda? Ja bardzo doceniam tak skrupulatne pakowanie, ale rozpakowywanie tego nie jest łatwe. Trzeci punkt, czyli DLC, czyli te kapsle. Dodatkiem do paczki są kapsle. Jeśli jakieś się przydadzą, to będzie mi miło. Resztę wyrzuć. <laughs> Kurzyły się u mnie od dawna, więc stwierdzam, że czekały właśnie na ciebie. Są tam m.in. kapsle od szkockiego Brewdoga, estońskiej nie umiem czytać takich słów, belgijskiego oraz polskie, m.in. Kormoran z Imperium Prunum oraz Porteru warmińskiego Suską Sechloń. <laughs> Okej. Punkt czwarty, czyli pióra. Radosław Rzeżucha na pewno się ucieszy z powiększenia swoich zbiorów. Pióra od mojej Aleksandretty różowopierśnej Asmodeusza. Proszę nie dawać małej. <laughs> Nie wierzę, to są prawdziwe pióra z jakiegoś tam ładnego ptaszka. 5. Dlaczego prawie pół roku później? Jeśli chcesz, możesz tę część pominąć. Nie chcę, żeby odcinek miał pół godziny, a zapewne 15 minut otwierałeś karton. Czyli byłaś tego świadoma. No dobra, to zrobimy tak, że tę część listu zachowam dla siebie. Niech to będzie tajemnica, jak będziecie chcieli, to nie wiem. Uważam, że i tak paczka do tej pory jest już bardzo wymowna. Wow. Nie wiem, co powiedzieć. No na pewno tych browarków będę próbował na streamach, także biorąc pod uwagę ich woltaż, to <laughs> myślę, że jeden na jednego streama mi w zupełności wystarczy. Jeszcze jest to. To może są jakieś polecane zagryzki do takich piw. Nie mam pojęcia. To są zagryzki? No piękna paczka, Dorota. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim osobom, które uczestniczyły, pomagały tobie w skompletowaniu tej paczki. Dziękuję ładnemu ptaszkowi za to, że poświęcił swoje 3 piórka specjalnie dla Radosława. Przede wszystkim za gest, ale z tej paczki to za pracę konkursową. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że to będzie <laughs> coś innego. Nie pamiętałem, że napisałem taki komentarz, żeby narysować Broliego z gołą dupą, ale kupiło mnie to, także zrobiło mi to dzień przede wszystkim. Bardzo, bardzo dziękuję. Te paczki są tak dopieszczone od ciebie zawsze, w sensie to jest druga paczka, ale znowu tak dopieszczona, że słowa nie są w stanie wyrazić tego, jak bardzo jestem wdzięczny za taką skrupulatność i za takie wspaniałe prezenty i za bardzo, bardzo treściwy i bardzo widać, że sercem pisany list. Także zostawcie w komentarzach miłe słowo dla Doroty. Naprawdę uważam, że zasłużyła na to, żebyście chociaż napisali jakiś tam, wiecie, jakiś tam propsik.
Także ja będę musiał to wszystko posprzątać, ale piwka trafiły w dobre ręce i wszystkie inne prezenty też trafiły w dobre ręce. Oczywiście książkę będę czytał, piwko będę pił. Broliego może powieszę, może nie, jeszcze się zastanawiam. Może go powieszę w takim miejscu, <laughs> żeby go nikt nie widział, albo powieszę go w takim miejscu i zrobię tak, żeby miał taką klapkę na tę dupę. Tak czy siak, nie przedłużam. Bardzo, bardzo dziękuję za paczkę jeszcze raz. Naprawdę niesamowita niespodzianka i bardzo mocny kandydat do wygrania głównej nagrody w konkursie, przynajmniej jednej z głównych nagród w konkursie. No nic, tyle ode mnie. Dzięki jeszcze raz, jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. A ja idę się kąpać, bo się spociłem od rozrywania tych folii. Diana.